Wymyśliłam, jak przechowywać rzeczy do prania w łazience i byłam w Action i kupiłam między innymi taki słój i różne inne, które Wam jeszcze pokażę. W tym słoju na pewno będą kapsułki do prania.
Guten Morgen, drodzy Państwo, na sam koniec tego weekly vloga. Co ja robię tu, u, co ty tutaj robisz? Czemu w tym weekly vlogu za dużo nie nagrywałam? Bo to był bardzo nudny tydzień. Obejrzałam zakup w ciemno na playerze. Mam ochotę kupić paletę i je sprzedawać. Ogarniałam jakieś rzeczy, które nie za bardzo Wam mogę tak naprawdę pokazywać, bo są one bardzo takie, powiedzmy, służbowe. I w ogóle ogarniałam takie rzeczy, co w ogóle nie były totalnie ciekawe dla Was. Gotowałam, bo święta, piekłam, bo święta, odpoczywałam, bo miałam urlop. Tak naprawdę tu bardzo mało w marcu pracowałam, bo musiałam wykorzystać urlop i no, byłam chora. Niestety dalej mam problemy ze zdrowiem. Już nie wiem, czy to jest kwestia alergii, czy coś mi się dzieje i będę musiała iść do pulmonologa, czy jak to tam się nazywa ten lekarz, ale coś jest nie tak i nie wiem, czy to kwestia alergii. Nawet były dzisiaj rozważania, czy to nie jest alergia na mojego psa, a to by było najsmutniejsze na świecie. Mam nadzieję, że nie. Natomiast no, mam problemy, że się duszę i ogólnie miałam przemyślenie egzystencjonalne, bardzo duże. No i co, no co wam będę ściemniać? No po prostu to był bardzo nudny tydzień. Byłam w poniedziałek na meczu siatkówki, wtorek byłam w galeriach Młociny... W ga- We wtorek byłam w galerii Młociny, głównie w Primarku. I reszty tygodnia nie pamiętam. <laughs> Autentycznie nie pamiętam reszty tygodnia. Także tak wyglądał ten tydzień. A w środę siedziałam na chacie. Tak, w środę siedziałam na chacie. A w czwartek?
Mam wrażenie, że w czwartek coś robiłam. Ale wychodzi na to, że chyba... A może i jednak? A, w czwartek byłam na rzęsach, na zakupach świątecznych, w piątek były urodziny, więc tam rodzinka i w ogóle, i w ogóle, prezenty i tak dalej. W sobotę przygotowania do świąt, święconka i tak dalej. No i dzisiaj święta i jutro to widzicie. Także bardzo tak naprawdę nudny tydzień, dosyć rodzinny i taki wiecie, chillera utopia. Teraz tak, tu mam ufo, nie wiem co się z tym dzieje, już trzeci dzień z tym walczę. Zaraz wystosuję mocne działa. Tutaj zasnęło mi się w dziwny sposób dzisiaj na drzemce i mi się odbił sweterek i coś ala malinka, mi się takie rzeczy robią, to zniknie do jutra, także luz. Z ciekawych jeszcze rzeczy zrobiłam dzisiaj. Lidlomix mi starł dwa i pół kilo buraków, więc musiałam ogarnąć buraki. No jakby rozumiecie, to był bardzo taki tydzień chillera utopia, także no nie było wam co nagrywać, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i przyszły tydzień jest dość ekscytu- ekscytujący. Ekscytujący dla mnie służbowo. Tyle. Jakby nie chcę wchodzić w szczegóły jakby mojej pracy zawodowej, służbowej, bo to nie ma najmniejszego sensu tutaj, bo i tak wam nie zdradzę szczegółów. Ale w związku z tym trochę się tam działo w ostatnim czasie, no i przyszły tego efekty i zobaczymy, co to będzie. Tyle mogę powiedzieć. Trzymajcie za mnie kciuki. No i co? Co zrobię z tym działy- dziadem? Nie wiem. Dobra, wiem co spróbuję zrobić z tym dziadziskiem. Użyję sobie tej parki wodnej do twarzy. A no jeszcze w tym tygodniu sprzedawałam trochę ciuchów na Vinted. Ogarniałam szafę, ale nie robiłam tego w taki sposób, żeby nawet wam nagrywać, więc no, wiecie, jak już ogarniałam łazienkę, to jeszcze okej, miało to sens. Ale to totalnie nie. Idę się przebrać, myję sobie twarz, kończę blendę i po tej parce zrobię sobie maseczkę. Tą maseczką będzie. A wiecie co będzie? Skończymy sobie Origins, ponieważ mam końcóweczkę, a mam już drugie opakowanie, bo to jest bardzo dobra maska.